We vlogu między innymi pakuję wasze zamówienia oraz jadę na event figmowy. Zapraszam Cię na vloga. Zacznijmy ten dzień od kawy. Dzisiaj wyjątkowo od samego rana jestem w pracy. Ostatnio zaczynam pracę od siódmej, a jak mogliście zauważyć w poprzednich vlogach, zazwyczaj ten poranek spędzałem z Marysią, ale ostatnio rozpocząłem kilka nowych projektów, ale mimo że pracy mam więcej, no to zrobiłem chwilę przerwy, żeby przywitać się z dziewczynami, zjeść śniadanko i ogarnąć się.
Tak, nowy B-Box. Tak, inaczej się tutaj nie zrobiliśmy takiej dużej dziurki i ciężej z wodą. Tak.
Oglądam ten fragment i po prostu Marysia jest takim słodziakiem. Pora na śniadanko, placki z jogurtem i z konfiturą. Po śniadaniu trzeba było się ogarnąć, więc tutaj się golimy.
Tata się goli.
Tak jak ostatnio we vlogu mówiłem, zacząłem robić taką rutynę pielęgnacyjną z rana i naprawdę dużo lepiej się czuję.
Ty jesteś śliczna. Taką masz sukienkę piękna. Tak. <laughs> Śliczna. Tak.
Zakładamy buty.
Może sweterek jeszcze jej założyć. Żeby jej
Tutaj dziewczynom pomagam się wyszykować do wyjścia.
Hej, hej.
Zakładamy sweterek?
Jedziesz do sklepu?
No i wróciłem do pracy. Tutaj trochę projektuję. Zrobiłem przerwę na pakowanie waszych zamówień. Ostatnio ktoś mnie zapytał w komentarzu, czy takie łączenie i przeplatanie różnych form pracy jest męczące? Więc odpowiadam, że tak. Chociaż nie zawsze, bo zobacz na przykładzie dzisiejszego dnia. Trochę poprojektowałem, skończyłem projekt, więc w zasadzie zrobiłem sobie taką przerwę od komputera, pakując zamówienia, a to naprawdę odpręża i odstresowuje.
Pakuję właśnie zamówienie, więc pokażę Wam, co jest w środku. Tutaj mamy lisa w Laponii, czyli taką naszą zimową e, nowość, taką limitowaną, już chyba nawet go nie ma. E, I romantyczny lis, czyli biała czekolada z różą. E, nasz najsłodszy zapach, jeżeli uwielbiacie właśnie takie zapachy różane i słodkie zapachy, to będzie coś dla Was. E, no i co, to wszystko, zamykamy.
Więc wracając, często jestem wykończony pod koniec dnia, ale zazwyczaj wtedy, kiedy mam taki natłok różnych projektów. Teraz pokażę Wam, co będzie w następnym zamówieniu.
Lisie lato, herbatka lisa, witułka, czyli werbena, dwie pary nożyczek do knotów, to wszystko. Dajcie znać, jak Wam się podoba.
No dobra, koniec na dzisiaj pracy. Zszedłem do dziewczyn.
Co to jest? Czy to są pieski? <laughs> Au, au.
Pieski, misie i...
A widzę, że pociąg zrobiłaś. No piękny. Uuu.
Tak pięknie pomagasz, tak? Ze zmywarką. To tak nie jest, że tylko tata i mama robią to. Jak widzisz, Marysia jest przekochanym pomocnikiem. Przed moim wyjściem zrobiliśmy jeszcze inhalację. No i jadąc na event przy okazji wysłałem trochę paczek. Dzisiaj mam tak zwane wychodne. Jadę na taki event figmowy. W tle możesz usłyszeć podcast Zgrzyt.
To troszeczkę boli, ale to zawsze jakiś tam płyn do spryskiwaczy, kurde.
No dobra, co to za event? Jest to mój ulubiony meetup, gdzie spotykają się projektanci user interface i user experience.
Bit about the speakers and about the agenda for today. Yes. Hi everyone.
Przyznam, że tego dnia czułem się jak taki introwertyk, ale mimo wszystko było naprawdę fajnie. Wróciłem do domu dosyć późno, więc to w sumie koniec na dzisiaj. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie tego vloga. Cześć!